Słówka do nauki to słówka, które będą nam potrzebne do tworzenia zdań. Są to wyrazy, które są często używane i dlatego warto się ich nauczyć. Naturalnie, jeśli ktoś chce, może zbudować własną listę słówek, lecz należy pamiętać, że uczymy się tylko słówek, które są nam potrzebne już dziś. Powtarzaj za mną. Miasto, stad, stad. Ulica, straat, straat. Szpital, ziekenhuis, ziekenhuis. Apteka, apotheek, apotheek. Pogotowie, huisartspost, huisartspost, huisartspost. Dentysta, tandarts, tandarts. Straż pożarna, brandweer, brandweer. Stacja benzynowa, tankstation, tankstation. Stacja kolejowa, station, station. Urząd miasta, gemeente, gemeente. Urząd podatkowy, Belastingdienst, Belastingdienst. Bank, bank. Lotnisko, luchthaven, luchthaven. Zoo, dierentuin, dierentuin. Port, haven, haven. Auto, auto. Rower, fiets, fiets. Autobus, bus, bus. Pociąg, trein, trein. Samolot, vliegtuig, vliegtuig.